Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz 136 we vlogu Powrót Roberta.pl. Gdy Robert Kubica w 2018 roku w listopadzie został zakontraktowany jako kierowca podstawowy Williamsa na sezon 2019, zastanawialiśmy się, czy może być jeszcze gorzej niż było w 2018 roku, czy Williams powtórzy ten niechlubny wyczyn tylko 7 punktów i ostatniego miejsca w sezonie 2018, czy będzie po prostu lepiej. Ja sam w jednym z vlogów do Was powiedziałem, że gorzej być już nie może. No i bardzo się myliłem. Myślę, że Wy też mieliście nadzieję, że nie będzie tak jak źle jak w 2018 roku. Skończyło się jeszcze gorzej. No i właśnie, czy to było tak, że niestety Robert Kubica po raz kolejny w swojej karierze miał ogromnego pecha i trafił na najgorszy sezon Williamsa w historii być może ich startów? Zobaczymy. To dopiero się okaże po kilku pierwszych wyścigach sezonu 2019-2020. Natomiast są pewne sygnały, które mówią, że w tym sezonie idzie im lepiej, jeżeli chodzi o przygotowania, niż w sezonie 2019. Przede wszystkim nie ma na razie jeszcze jakiegoś większego fuck-upu, potocznie mówiąc, nie ma czegoś, co znacznie opóźniłoby pracę. To wszystko idzie zgodnie z harmonogramem. To są wszystko, to co dzisiaj Wam przekazuję, to są jakieś tam informacje, które pochodzą mniej więcej z fabryki Williamsa, te, które przekazywałem też z tego źródła, z którego przekazywałem Wam te informacje w roku ubiegłym. Być może już dziś, czyli 29 stycznia, uda się odpalić samochód, czyli ten silnik Mercedesa ożyje w tym bolidzie Williamsa. Williams chwali się w mediach społecznościowych, na Twitterze, na Instagramie kolejnymi zdjęciami z prac nad monokokami, nad zawieszeniem. Są tam pracownicy w tle. No i wygląda na to, przynajmniej tak pozornie, że będzie lepiej, jeżeli chodzi o same przygotowanie. Nie będzie spóźnienia na testy, nie będzie takich wielkich problemów z częściami, czyli być może Williams wyciągnął jakieś wnioski po sezonie 2019, który był naprawdę fatalny pod bardzo wieloma względami i nie chodziło tylko o słabe osiągi bolidu, z którymi może dałoby się jeszcze coś zrobić. Chodziło po prostu o to, że ten bolid nie miał części zapasowych, że był źle skonstruowany od początku do końca i że nie miał się nim kto zająć. Sytuacja kadrowa w Williamsie powoli się zmienia. Nie doszli tam jednak wielcy inżynierowie, nie mamy wielkich nazwisk. Nadal Ten zespół nie ma przecież dyrektora technicznego. Ale wczoraj mieliśmy dwa dość istotne i ciekawe ogłoszenia dotyczące nowych inżynierów, którzy przyjdą do Williamsa. Najpierw to David Warner, który będzie nowym szefem projektantów tego zespołu. On pracował w F1, pracuje w F1 od 1997 roku. Ostatnio był związany przede wszystkim z Red Bullem, z Toro Rosso i od 2014 roku był zastępcą głównego projektanta, jeżeli chodzi o właśnie Toro Rosso. No, teraz już Alfa Tauri. Natomiast druga osoba to Jonathan Carter, który też pracuje, ma naprawdę długi staż w Formule 1 i w 2015 roku zaczął pracę w Renault, to jego ostatnia posada jako szef projektowania kompozytów. I to są dwie bardzo ważne informacje, które już nam pokazują, że chyba Williams rzeczywiście poszedł po rozum do głowy, bo z tymi kompozytami i z projektowaniem generalnie tych najważniejszych elementów bolidu, czyli z monokokiem, z kompozytami, był wielki problem. Williams w ubiegłym roku aż 6 prób potrzebował, żeby przejść testy zderzeniowe. W tym roku udało się to za pierwszym razem. To już jest bardzo dobry sygnał dla nich i coś, co może prognozować, że będą mogli się skupić po prostu na osiągach bolidu, tak jak wszystkie inne ekipy, a nie na tym, żeby ratować się i produkować na szybce, na prędce części, tak aby im starczyło na kolejny wyścig i no, kierowcy nie będą musieli oszczędzać każdego skrzydła w obawie przed tym, że po prostu w następnym wyścigu nie wystąpią. Te dwa transfery to są duże bolączki Williamsa w tych właśnie działach miały miejsce. I już tutaj mogę zacząć przytaczać to, co też chcę przemyczyć w tym vlogu, czyli to, co zapowiedziałem kiedyś w komentarzach, to, co po zakończeniu współpracy Roberta Kubicy z Williamsem miałem troszkę wyjawić, jak przebiegała praca w Williamsie, jakie były tam warunki, jak bardzo od profesjonalizmu odbiegał ten zespół w wielu elementach. Jeżeli chodzi o dział projektowy, tam naprawdę to byli jeźdźcy bez głowy, którzy nie mieli dobrego kierownictwa. Niektórzy specjaliści dostawali od kierownictwa no, pewne procedury wykonywania czynności niezgodne po prostu z fachem. Dla zwykłego przykładu coś trzeba było wykonać i potem zgrzać w temperaturze o kilkadziesiąt stopni wyższej niż to się powinno zrobić. To powodowało opóźnienia, potem wiemy, że prawdopodobnie był duży problem z systemem chłodzenia hamulców, trzeba było cały przód przeprojektować. No i to zaburzyło mocno pracę i sprawiło, że bolid Williamsa dojechał na testy dopiero trzeciego dnia. Teraz Williams zamierza zaprezentować ten bolid już w innej kolorystyce, to chyba już można powiedzieć, 17 lutego. To będzie taka prezentacja internetowa, online, żeby też trochę bardziej podbudować nowych partnerów Williamsa. A 19 Lutego ten bolid pojawi się w Barcelonie podczas przedsezonowych testów i pewnie przed garażem będzie już oficjalna prezentacja zespołu. Oczywiście do Williamsa przychodzą nowi sponsorzy związani z Nicolasem Latifim i jego ojcem. Będzie to kilku sponsorów, nie tylko Sofina, nie tylko Bank of Canada, ale również na przykład producent kawy Lavazza oraz pewnie jeszcze kilku innych mniejszych partnerów. To jest dość podobny schemat jak ten, który był, gdy Lance Stroll był w Williamsie, czyli mieliśmy JCB i kilku innych partnerów związanych właśnie ściśle z Lawrence'em Strollem. Teraz oni przeszli oczywiście do zespołu Racing Point, natomiast w Williamsie no, będziemy mieli kilku mniejszych, drobnych partnerów związanych z właśnie panem, z ojcem Nicolasa Latifiego. Przepraszam, zapomniałem imienia, ale się nauczę. Oczywiście będzie też kilku nowych partnerów, tak wizualnie, związanych z marką Rokit. Rokit to jest taka firma, która ma wiele marek pod sobą z różnych branż, między innymi alkoholowej, między innymi telefonów, ale też kilku innych, więc oni pewnie gdzieś tam będą przemycani na poszczególnych częściach bolidu Williamsa. Mówi się, że rodzina Latifi może wnieść do Williamsa nawet 40 milionów dolarów w sezonie 2020. To jest zawrotna kwota. Wydaje mi się, że trochę na wyrost. Być może wnoszą około 20 paru milionów dolarów, natomiast no, raczej to nie są aż tak duże kwoty. Rokit ma wnosić około 20-30 milionów dolarów, ale myślę, że to i tak nie zrekompensuje ich strat związanych z bonusami ze strony FIA oraz z odejściem PKN Orlen, ale również przecież Rexony, marka Unilever, przeniosła się do McLarena i na bolidach Williamsa nie będzie już tych znaczków Sure albo Rexona, które pojawiały się w zależności od danej lokalizacji. Więc do tych <laughs> transferów Williamsa dochodzi jeszcze Adam Carter, to jest wewnętrzny transfer, on został awansowany na stanowisko szefa inżynierów. I również od strony pracowników ta sytuacja w Williamsie wygląda lepiej. Praca odbywa się już znacznie płynniej, nie ma tych sporów wewnątrzpracowniczych między dyrekcją a pracownikami. Tam wszystko zostało poukładane i naprawdę w ostatnich dniach ta praca odbywa się w szalonym tempie, tak aby sytuacja z ubiegłego roku nie powtórzyła się. Wygląda zatem na to, że naprawdę Robert Kubica miał wielkiego pecha, że akurat trafił w tym sezonie do Williamsa, w sezonie, w którym no tak naprawdę nie mógł pokazać pełni swoich umiejętności przez zwyczajne braki części, braki w bolidzie, no i też wadliwą konstrukcję tego bolidu, o czym Robert Kubica powiedział niedawno, że nawet nie dało się nic zrobić z tym bolidem, jeżeli chodzi o tunel aerodynamiczny i o symulator, że jakoś poprawić, cokolwiek wpłynąć, ponieważ był on od początku do końca źle zaprojektowany i źle skonstruowany, co sprawiało, że walki nie było i ten jedyny punkt zdobyty w Niemczech, oczywiście po dużej dozie szczęścia, no był jedyną zdobyczą punktową Williamsa i ostatniej ekipy sezonu 2019. No to jeżeli mam już wywiązać się z tych moich obietnic, choć nie chcę, żeby to była jakaś niezdrowa atmosfera i teraz wracanie do przeszłości i grzebanie w niej, no ale jak już powiedziałem w tym komentarzu takim moim emocjonalnym o tych praktykach w Williamsie, no to oprócz tego działu kompozytów, no to były jeszcze takie kwestie jak brak kontroli, brak nadzoru w wielu kwestiach, między innymi marketingowych, bo zdarzało się, że na negocjacje w tym samym czasie byli wysyłani przedstawiciele do różnych przedstawicieli firmy, były wysyłane dwie ekipy i uzgadniały one miejsce na bolidzie, a gdy potem spotykali się w Grove ponownie, no, okazywało się, że wynegocjowali te same miejsca i trzeba było te umowy renegocjować. Było też sporo takiego medialnego zamieszania wokół Williamsa i takiej próby ze strony zespołu na siłę ratowania reputacji poprzez zabranianie wypowiedzi niektórym członkom ekipy, czy karcenie ich za jakieś wypowiedzi, które niekoniecznie miały zły sens, natomiast no po prostu według niektórych uderzały w dobro zespołu, no i wówczas tacy pracownicy mogli mieć problemy. Tych przykładów było wiele, nie tylko ze strony kierowców, nie tylko z tego, czego doświadczyliśmy i o czym mówiliśmy w sezonie 2019, ale myślę, że to już warto odpuścić. No, mimo wszystko trzeba mieć nadzieję, że ten zespół się podniesie, że będą w stanie po tych wszystkich trudach, po tych wszystkich niestety z udziałem Roberta Kubicy perturbacjach dojść do jakiegoś przyzwoitego poziomu. Nikt nie mówi o tym, że oni będą w stanie walczyć z kimkolwiek innym w sezonie 2020, ale myślę, że większość z nas będzie z ciekawością przyglądała się formie ekipy z Grove i patrzyła, czy uda im się w ogóle wyjść z tego impasu i czy ten zespół ma szansę jakiekolwiek na egzystencję w kolejnych latach w Formule 1. To będzie dla nich naprawdę rok przełomowy. Jeżeli nadal będą na tym samym poziomie co w 2019 roku, to trudno mi sobie wyobrazić, aby ten zespół miał jakąś dłuższą przyszłość przed sobą, ale zobaczymy. Temat Williamsa myślę, że zostawiamy George'owi Russellowi, życzymy wszystkiego dobrego, bo to naprawdę kierowca, który zasługuje na uznanie, jest fighterem, walczy o wszystko, nawet jeżeli zapowiadał, że nie interesuje go to przedostatnie miejsce, to interesuje go, ale chyba tak jego kierowca w jego wieku, przy jego pozycji, który musi się pokazać, który musi bardzo wiele udowodnić, powinien działać. Także no, trzeba będzie im spróbować kibicować i patrzeć uważnie, jak ten zespół się rozwija. Mamy już pełny harmonogram prezentacji podany przez zespoły. Wiemy, kiedy poszczególne ekipy będą się prezentować. W Barcelonie będą to trzy zespoły, oprócz Williamsa będzie to również Haas i ten najbardziej nas interesujący, czyli Alfa Romeo Racing Orlen. Pełną tabelę możecie zobaczyć teraz, oczywiście na blogu też jest to wypisane i będą też relacje z tych prezentacji. Dziękuję Wam bardzo za słuchanie. Do zobaczenia. Cześć!